Ola tam jest, tam.
O Boże, uciekaj!
Szybko! Nie, ona puka, ona puka.
Nie wiem, Macho! O, jednak tu wlazła.
Szybko, szybko, jak się schować?
Macho.
Gdzie mam się schować? Ła, jaki piękny poranek. O, Macho, co robisz? Ale ładnie pachnie. I co robisz, co robisz?
Ziemniaczki.
Ej, to daj, jestem głodny, mam tylko dwa serduszka.
No dobra, masz. Jest ziemniaczki, jest z podłogi.
O. Ej, ale to przydałoby się ten.
Dobry Smolax.
Nie, właśnie, właśnie o to chodzi, że z podłogi. Przydałoby się może jakiś stoliczek zrobić, co?
No to walniemy stoliczek, pa.
No to o, masz jeszcze jeden płotek już.
Pa teraz. O, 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 już.
Nie, nie taki stoliczek.
To jak nie jest takie, a co to jest, no?
No, no to nie, to jest brzydki stolik.
Stoliczek.
Musimy jakiś ładny.
Sam jesteś brzydki.
Nie, nie wyzywaj mnie, okej? Dobra.
Ała! Nie musiałeś mnie bić aż tak.
No.
Weź, przestań mnie bić.
No. Przestań, bo, <laughs> bo umrę.
No.
Nie chcę umrzeć.
No trudno, czasem tak bywa.
Dobra, więc...
O, patrz, nawet mam krzesełka.
O, krzesełka, a jakby tutaj to...
O, postawiłem.
O, tak.
Daj jakąś płytkę.
Ej.
Ale żeś postawi tą płytkę normalnie.
<laughs> No co, Boże, nie czepiaj się.
Wiem, że masz zez, ale no bez przesady, no.
O.
Długo się nie widzieliśmy.
Ej, a masz ten? Masz skórę może?
Nie wiem, chyba oddałem.
Jezu, czemu to wszystko oddajesz? O, masz, ale...
Bo jestem miły.
Czekaj, jak to się... O, dobra, to wiesz co zrobimy? Zrobimy to inaczej.
Co ty chcesz zrobić?
Bo pokażę ci taki jeden trik w tej nowej wersji, nie?
Ty chcesz talerz zrobić?
Tak.
No, ty to sprytny jesteś.
O, widzisz? O, ty, o.
Kurde, jak ty coś wymyślisz, stary, naprawdę.
No patrz, stary, patrz, patrz, patrz.
Tak ogłupieję czasami.
No wiesz, bo ty to taki słaby w tych nowościach, a ja to...
No właśnie wiem, no masz to.
Czekaj, bo tutaj coś nie działa, coś.
No tak jak ty.
No jak? O, o, patrz.
No, żeś postawił.
A nie, dobra, to się nie... No nie czepia się, to trzeba jakoś inaczej, no.
Mówię. To ja ci tłumaczę, że zrób tak, o, ja ci zaraz pokażę, jak to się robi. To jest, to się nazywa wysuwany stoliczek, o, masz.
O, no.
Wysuwany stoliczek.
I od razu, do...
No i, no i pa, jak myk.
Czekaj, czekaj. A żelazo masz? Żelazo, że talerz był wyglądał? O, masz, do... Ej, ile ty masz żelaza?
Mam żele. No panie dzieju.
Kiedy ty tyle żelaza tutaj?
Dużo.
O, no i stolik idealny.
O, o, panie dzieju.
W końcu można spożyć ziemniaczka.
Stworzy tego ziemniaka, ja teraz sobie wezmę ziemniaka, ale już nie jestem głodny, bo się na jeden mam płotka w ogóle.
Dobra. No, wiesz, ten płotek, dobra.
Dobra.
Więc ogólnie, no, to śniadanko dobre, bardzo dobre zrobiłeś śniadanko, wiesz?
No, płotek. No ja wiem, ja jestem taki biznesmen w ziemniakach, że naprawdę.
A jak tam na dworze?
Ja tylko tak jak chodzę, jestem takim wieśniokiem, no suń się, muszę zamknąć drzwi.
Jak to wieśniak? No co, no.
No patrz, świeżo zebrane, patrz, do, świeżo posadzone.
Jak to świeżo zebrane, jak to już wyrośnięte jest?
No tutaj, ale tutaj chyba zbierałem, nie?
No, no, no tak, no. Ej, tam ktoś biega, patrz, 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 tam ktoś biega, patrz.
No właśnie, no to coś dyskutujesz. Co tam biega? Co za jakiś głąb?
Nie wiem, biega se z delfinem.
Jakiś głąb. Nie wiem, pewnie ten chce go zgwałcić, potem go zjeść pewnie, tak to działają, tak delfiny działają.
A, to dobrze, no to jeden mniej będzie.
No, jakiś głupek mniej, nie?
Dobra, Macho, co dzisiaj będziemy robić?
Patrzę na ośmiornicę.
Jaką ośmiornicę?
Patrz, jak ona jest fajna.
A no faktycznie tam jest ośmiornica. A ty, według mnie, mnie strasznie bawią te delfiny, one są takie dziwne, jakby tak, no, takie jakby, ej, patrz, ej, Macho, tam jest moja mama, Ola tam jest, tam, szybko, uciekamy, szybko, szybko, nie, ona mnie zabije, przecież nie, to już będzie koniec, nie, szybko.
Nie, fajna ta niebieska taka. Są dziwne? Co? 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 Gdzie? O Boże, uciekaj! Jak ona się dowie, że jesteś u mnie, to o, mam przegwizdane. Ona mnie zna, ona chce, ona, ona mnie zeżre, jak, jak zobaczy, że jest...
Ona cię w ogóle zna? Ty, ona ci tym bardziej, że jeszcze nie znam, z jakimś obcym facetem byłem, no właśnie, nie.
Nie zna mnie, o, to jeszcze gorzej, dobra, uciekamy. Dobra, do dziury, do dziury!
Dobra, musimy się szybko gdzieś, dobra.
Nie, nie skapnie się.
Dobra, Macho, siedzimy skryci.
Nie znajdzie nas, nie znajdzie nas.
No, nie da rady, nie. O Boże! O nie, ona przyszła obok nas.
No. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj!
Uciekamy dalej, idziemy dalej, w drugą stronę.
Uciekaj! Aaa!
Ach, szybko, Macho, wskakujemy tutaj. Szybko, szybko, szybko.
Aaa! Nienawidzę wody!
Jak to, nie, jak to nienawidzisz wody? Co ty mówisz?
Może dlatego, że jestem cyborgiem?
No ale nie no, jakoś dobra, ale się trzymasz.
Zapomniałeś?
Ej, patrz, ona tam idzie, ona tam idzie.
No ty.
Ej, bo mi powietrze, zaraz dobra.
O Jezu, ona tam idzie. Nie, szybko do góry!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, poczekaj, wytrzymaj, wytrzymaj! O dobra, nie patrzy!
Tutaj się... Dobra, dobra, dobra.
O, o uciekaj!
O, dobra, dobra.
Do mnie, do mnie, do mnie! Już tu była i jeszcze...
Do ciebie, dobra, szybko, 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 do ciebie, do ciebie, do ciebie, do ciebie.
Dobra, szybko. Otwieraj, otwieraj, otwieraj!
Dobra, chodź, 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 chodź. No, co ty robisz?
A, nie trafiłem drzwi!
Dobra.
Dobra, jesteśmy bezpieczni.
Ukryliśmy się chyba już, no. Dobra, Machu, chyba już jesteśmy bezpieczni, teraz nas nie dopadnie.
No, mi się wydaje, że nie jest tak głupie, żeby znowu tu przyjść, nie?
No. Ej, ej, ona idzie. O nie, ona
Nie, to głupie.
Macho!
puka, ona puka.
Słowa jednak tu wlazła.
Szybko, szybko, jak się schować?
Macho!
Aaaa, Smolax!
Gdzie mam się schować? Gdzie mam się schować?
Gdzie?
Szybko.
Macho!
Pod łóżko, pod łóżko, chodź!
No słyszę, że coś się rusza.
Dobra, nie, no nie zmieszczę się.
E, e,
Yy, czekaj, pod
Macho!
e.
stół, pod stół. Nie, to się nie, się nie
E.
Macho!
zmieszczę. Weź.
Sekretarka, pip, nie mogę odebrać.
O, dobrze, dobrze, sekretarz.
Macho!
Dobra, chowaj się, chowaj się.
Ty nie masz sekretarki, co ty ściemniasz?
Yy, yy,
Pip, właśnie, że mam! Dobra, chowaj się do tej skrzynki!
dobra.
Macho!
Nie da się, <laughs> nie da się,
Wi-
Dobra, za plecami,
to szybko.
Widziałeś Briana?
plecami.
Dobra, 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 szybko chowam się. Dobra, dobra, otwórz, otwórz, otwórz.
Macho! Otwieraj!
Dzień dobry.
Otwórz, otwórz.
Dzień dobry.
Cześć, widziałeś Briana?
E, ja nic nie widziałem, jestem ślepy, jestem cyborgiem.
A czemu tak długo nie otwierałeś? Ja cię wołam, ja cię wołam, a ty co?
E, no bo ogólnie...
Kąpiel brałeś, kąpiel, kąpiel.
No kąpiel brałem, no tak.
Co, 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 co?
Nic, nic, no ogólnie, że kąpiel brałem, no i tak się myłem ogólnie. Umyłem sobie paszkę, brzuszek, nie wiesz, takie typu sprawy, no, no wiesz, akurat nie powinienem ci o tym mówić, ale jednak ci powiedziałem.
Aha, i nic nie widziałeś Briana, tak?
Nie, w ogóle nie widziałem go. Wcale nie jest za mną.
Co?
Co?
Nic.
Aha, uciekamy! <laughs> Uciekamy! Uciekamy szybko! Deszcz pada!
Jest!
Szybko!
Do wody!
Do wody!
Pływaj!
Creepery!
Szybko, szybko, szybko.
A!
O nie, stary. Dobra, nie, dobra.
Smolax, pomóż mi!
O nie, ona to idzie.
No, no,
Stary, ja cię zostawiam. Nie, kurde,
No nie, macie
nie rób mi tego!
szybko.
przewalone.
O
No, teraz się
I sam tu wlazłeś.
kurde.
doigraliście.
Eee.
Yy...
Don!
Co to są za uciek...
Cześć, mamo.
Macho, ile ty masz lat?
Nie wiem, ile mam lat.
No dużo.
Jestem cyborgiem, wymazano mi pamięć.
On może mieć lat tyle, ile se ustawi.
No.
Ech.
Czyli nie wiem.
I po co było to uciekanie, po co było to chowanie jego?
E, no bo...
Eee, bo myślałem, że...
Y, wiedziałem, że będziesz krzyczeć.
No. Bo będę, bo uciekacie przed całą wioską, musiałam po całej wiosce łazić i cię szukać.
No ale no weź, mamo.
No co, musiałam cię szukać wszędzie. U ojca byłam, u Neteo byłam, u Macha byłam, nawet jakaś jego zasrana sekretarka, którą udawał, odebrała.
Eee, da...
Ej, a przystojna ta sekretarka?
No, jaka, kurde.
A od kiedy kobiety są przystojne?
A tego to ja nie wiem.
A, okej.
Nic w zapisach nie mam takiego.
Przecież ty byłaś sekretarką. Ty nie masz sekretarki, z tobą nikt nie mieszka.
Jak to? A może ma sekretarkę?
A.
Masz sekretarkę?
Właśnie, i co teraz?
To mi ją przedstaw.
Mam.
No.
E, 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 e. Widzisz to coś na mojej klacie? To to jest moja sekretarka i co teraz?
No.
Uuu, uu, pocisnął,
A,
Boże.
pocisnął.
no jest.
Jaki ty jesteś głupi. Nieważne, do domu obaj.
E, ja?
To czekaj, musisz tam... O, dobra.
A co ja?
Ja też mam iść? Ale ja też mam iść?
Nie, ty nie, wiesz?
Dobra, nie, dobra.
A, no to mogę iść?
Idź.
Weźmy go też, weźmy go też. No przecież on się zmoczy, napada deszcz.
Nie, nie, nie.
Chodź, czekaj, ja sobie zrobię pochodnie. Dobra.
Więcej ofiar, dobrze.
E, e, ale mnie
Chodźmy. Dobra,
Znaczy co?
ujebałeś, stary, ale mnie ujebałeś, ale mnie ujebałeś.
chodź, chodź. No stary, nie chcę sam w tym umrzeć.
Ujebałeś.
Ty będziesz szedł ze mną.
No super, super,
No
No ruszaj dupę, a
jesteś
co ja ci
nie
ja ziemi?
poradzę?
Ała, moja dupa!
komentować mnie!
Wow!
Szybciej!
Kiedy to zostało zbudowane?
Ała, znowu mnie zeszyła! Ała! O, fajny ten domek. Mogę ja sobie nim zamieszkać?
Wow!
Gdzie tu są jakieś drzwi?
Kiedy to zbudowałaś?
Co?
Kiedy to zbudowałaś?
O, tu są drzwi.
No?
Wlazłem.
Ale kiedy? Przecież nas nie było, no, parę dni tylko, no.
Zbudowałam to... No wiesz. Tu i tam. I się to wyszło.
Wow, ale tu ładnie.
Ale nie jest, nie jest jeszcze umeblowany.
Widać cię. Nie! Nie! Nie, nie, zostajesz. Zostajesz.
Nie ma.
Zostajesz. Zostajesz ze mną, nie będziesz, ja nie będę sam tutaj siedział, nie ma szans. No, no dobra, to co się teraz z nami stanie? No, przecież my nie chcieliśmy, chcieliśmy dobrze.
No.
Was obu czeka sroga kara.
E, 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 zaraz, zaraz wyjdę, zaraz wyjdę.
Po- powiedz, że to sekretarka, powiedz sekretarka, sekretarka, szybko.
Jak se, se, sekretarka, pip, nie mogę odebrać.
Macho.
Dobra.
Dobra, dobra. <laughs>